Jeśli nie jesteś pewien, który elastyczny wał i łańcuchy do czyszczenia odpływów użyć, ten film jest dla Ciebie. Omówimy następujące tematy. Wybór odpowiedniej wiertarki, podłączenie wiertarki do elastycznego wału, używanie odpowiedniego elastycznego wału do swoich specyficznych potrzeb, a także kilka słów o korzyściach płynących z różnych rodzajów łańcuchów. Możesz używać zarówno wiertarki przewodowej, jak i wiertarki akumulatorowej. W obu przypadkach należy upewnić się, że nie używasz funkcji udarowej w tej wiertarce, ponieważ spowoduje to uszkodzenie Twojego elastycznego wału, a oczywiście także wierteł na końcu. Jeśli zamierzasz używać wiertarki akumulatorowej, upewnij się, że masz dodatkowe baterie, ponieważ to jest dość ważne. Teraz, o ile ta wiertarka ma uchwyt dziesięć milimetrów, innymi słowy, może przyjąć wiertło o średnicy dziesięć milimetrów. To wszystko będzie w porządku. dziesięć milimetrów to trzy ósme cala. Musisz mieć wiertarkę, która ma uchwyt ślizgowy lub ogranicznik momentu obrotowego. To nie jest fakt, ale ogólnie metalowy uchwyt zazwyczaj ma lepszą funkcję uchwytu ślizgowego niż plastikowy. Twoja wiertarka musi mieć moment obrotowy między trzydziestu a siedemdziesięciu newtonami metry lub dżulami. I chcesz, aby prędkości wynosiły od dziewięciuset do dwóch tysięcy obrotów na minutę? Najlepiej. Wiertarka o zmiennej prędkości. Powodem tego jest to, że przy wyższych prędkościach łańcuchy są centrowane za pomocą centralnej siły paliwowej, natomiast przy niższych prędkościach odbijają się od wnętrza rury. Tak, przejdziesz przez skrzyżowania i zakręty. Pozwól pokażę Ci, jak podłączyć Twój elastyczny wał do wiertarki akumulatorowej. Jak widać tutaj. Mam złącze wału, które używa sześciu śrub mocujących do zablokowania wału w adapterze. To następnie pasuje do Twojej wiertarki. Można dostać złącza wału, które są zaciskane na miejscu. Są one dość popularne, ale wadą złączy wału zaciskowych jest to, że są podatne na złamanie. Oczywiście, gdy trzeba je wymienić, trzeba wymienić cały wał lub kupić nowy adapter, aby zastąpić tę część, podczas gdy ten, który jest trzymany za pomocą śrub mocujących, jest po prostu odkręcany, skracany, a następnie ponownie przykręcany, co jest szybkie i łatwe, pozwala na szybkie działanie. Po drugiej stronie tego adaptera wału mam blokadę wału. Użyłem tej blokady wału, aby utrzymać rurę, tę rurę tutaj. Oraz łożysko ślizgowe, jak najbliżej źródła zasilania. Powód, dla którego to robię, jest taki, że na przykład, gdy uderzę w solidną przeszkodę jednym z moich łańcuchów do czyszczenia odpływów, bezwładność tego nagłego zatrzymania przejdzie przez elastyczny wał i wróci bezpośrednio do twojego złącza wału, które jest teraz podłączone do twojej wiertarki akumulatorowej.
Oczywiście twój uchwyt ślizgowy powinien być zablokowany w wiertarce, ale jeśli tak się nie stanie, ta wiertarka może się obracać i może spowodować obrażenia. Teraz to mało prawdopodobne, ale mimo to, wiesz, lepiej dmuchać na zimne, dlatego trzymam rurę jak najbliżej końca wiertarki, aby, na przykład, jeśli zdarzyłoby się, że się zgięła, sama rura zapewniała dodatkową ochronę przed ostrym zgięciem tutaj. Zazwyczaj, jeśli elastyczny wał się zgiąć, jest to mało możliwe i zdarza się bardzo rzadko. Jeśli już to się zdarzy, zazwyczaj ma to miejsce w tym obszarze tutaj. Wybierając elastyczny wał, należy wziąć pod uwagę trzy kwestie. Pierwszą kwestią jest średnica rury, w której będziesz pracować. To jest tak samo ważne jak drugi czynnik, którym jest średnia liczba zakrętów w tej rurze. A trzecia rzecz, którą należy wziąć pod uwagę, to ile rozmów będzie od ciebie wymagane. Na przykład, jeśli zamierzasz usuwać tłuszcz, wilgotne chusteczki lub małe korzenie, wymaga to znacznie mniej słów, aby zakończyć to zadanie, niż powiedzenie o odkamienianiu, tuberkulacji lub struwitu czy czegoś w tym stylu. Te trzy czynniki decydują o tym, jaką długość i średnicę elastycznego wału powinieneś wybierać. Cieńszy wał jest bardziej elastyczny, ale wiąże się to z mniejszym momentem obrotowym, podczas gdy grubszy wał może mieć większy moment obrotowy, ale jest przez to mniej elastyczny. Oznacza to, że na przykład nie będziesz w stanie przeprowadzić elastycznego wału o średnicy pół cala lub dwanaście milimetrów przez złącze o średnicy dwóch cali, ponieważ promień zgięcia wału o średnicy pół cala jest znacznie większy niż promień zgięcia złącza o średnicy dwóch cali. Zasadniczo lubię używać wału o średnicy sześciu milimetrów lub ćwierć cala do rur o średnicy dwóch cali. Jeśli chodzi o rury o średnicy trzy i cztery cale, zaktualizowałbym elastyczny wał do ośmiu milimetrów, co to pięć szesnastych cala. A dotyczy sytuacji przy wielu zakrętów, jeśli jest ich mniej i chcę większego momentu obrotowego, zaktualizowałbym dla rury średnicy cztery cale. Zalecałbym przejście na uchwyt dziesięć milimetrów, wał trzy osiem cala, ponieważ ma większy moment obrotowy. A różnica w elastyczności nie jest aż tak duża. W rzeczywistości elastyczny wał dziesięć milimetrów to mój ulubiony wybór. Jednak w momencie, gdy przechodzisz z rur o średnicy czterech do ośmiu cali, chcesz używać elastycznego wału o średnicy dwunastu milimetrów lub pół cala, szczególnie jeśli zamierzasz usuwać struwit, tuberkulację, kamień wapienny, osady moczowe i tym podobne.
Jeśli chodzi o wybór odpowiedniej długości wału, mogę Ci zagwarantować, że dłuższy niekoniecznie oznacza lepszy. Powód, dla którego to mówię, to fakt, że te wały są bardziej efektywne na krótszych odległościach. Im dłuższy jest Twój elastyczny wał, tym więcej mocy będziesz potrzebować, aby przekazać ją do narzędzia po drugiej stronie. Zalecam, abyś zmierzył średnią odległość od swoich punktów dostępu i dobrał wał o takiej długości. Jeśli potrzebujesz dodatkowego zasięgu, zawsze możesz zaopatrzyć się w złącze wału. Wygląda to tak, że zasadniczo możesz podłączyć jeden wał z jednej strony, a drugi wał z drugiej strony, co pozwala na uzyskanie dodatkowego zasięgu. W rzeczywistości złącza wału mają nawet zdolność do obsługi dwóch różnych rozmiarów wałów. Można na przykład mieć wał o średnicy pół cala, który zapewnia moc aż do pewnego punktu, a następnie wał o średnicy trzy ósme cala, co daje większą elastyczność dalej w linii, więc mniej musi pchać twoja wiertarka. Większość doświadczonych użytkowników kupuje dwa oddzielne wały, specjalnie dlatego, że jest mniej do noszenia na miejscu, a jednocześnie inną korzyścią jest to, że jeśli przypadkiem zgiąć ten wał w trakcie pracy, masz dostępny inny wał w swoim wanie, który możesz po prostu zabrać, kontynuować pracę, a na późniejszym etapie odciąć ten zgięty odcinek i ponownie podłączyć swój wał do wiertarki. Porozmawiajmy trochę o różnych rodzajach łańcuchów oraz ich zastosowaniach i korzyściach. Oto na przykład łańcuch okrągły. Łańcuch okrągły jest najlepszy do funkcji odkamieniania. Powód jest taki, że jak widać tutaj, ten łańcuch ma wiele twardych elementów połączonych z krawędzią tnącą, a krawędź tnąca jest znacznie większa, co oznacza, że w danym momencie na wewnętrznej średnicy wewnętrznej tej rury znajduje się więcej zębów niż w przypadku zwykłego łańcucha. Teraz okrągły łańcuch, taki jak ten, ma twarde metalowe elementy zgrzane do krawędzi, co oznacza, że jest lepszy do rur z wytopionej gliny lub żeliwa. Mamy tę samą wersję dla rur P V C i, jak widać, nie ma twardych metalowych elementów przylutowanych do zewnętrznej średnicy ani krawędzi tnącej tego łańcucha. Ten okrągły łańcuch będzie dostępny w różnych rozmiarach. Na przykład tutaj mamy czterocalowy, a tutaj jest trzycalowy. Jak widać, ten mały trzynastocentymetrowy jest oczywiście przeznaczony do P V C, podczas gdy ten mały pięciocentymetrowy tutaj jest przeznaczony do czyszczenia pięciocentymetrowych rur żeliwnych lub z wypalanej gliny. Tak więc to są łańcuchy okrągłe, głównie do odkamieniania. Zanim przejdę do innych łańcuchów, chciałbym zwrócić uwagę, że bardzo często klienci mają połączenie głowicy wiertarki z łańcuchem okrągłym, aby mieć krawędź tnącą z przodu. Możesz połączyć te łańcuchy do czyszczenia odpływów z innymi, różnymi końcówkami wiertarskimi, aby uzyskać korzyści z ostrza tnącego z przodu.
Następny łańcuch, który mamy, to łańcuch do usuwania normalnych zatorów. Ponownie mamy łańcuchy, które mają na sobie twarde metalowe końcówki. To tutaj to X-Tip, nasz najbardziej agresywny, a to tutaj to Kroko, który ma małe ząbki. Te łańcuchy do usuwania zatorów będą dostępne z głowicą wiertarską lub bez niej. Jak widać, jeden ma głowicę wiertarską, a drugi nie. Głowice wiertarskie. Czasami klienci kupują osobną głowicę wiertarską i umieszczają ją dalej w dół elastycznego wału, aby uzyskać większą elastyczność i możliwość zginania oraz nawigacji przez złącza. Ale w każdym razie to również kwestia osobistych preferencji. Ważne jest, aby pamiętać, że te wały mają dwie odmiany. Ten tutaj to łańcuch ciężki, w przeciwieństwie do tego, który jest łańcuchem lekkim. Możesz zobaczyć różnicę między tymi łańcuchami, jeśli spojrzysz na nie w ten sposób. Ciężki jest oczywiście cięższy, podczas gdy lekki jest cieńszy i mniej gęsty. Powodem, dla którego mamy łańcuchy lekkie i ciężkie, jest to, że ciężki łańcuch wymaga znacznie większej mocy. Może to być trudne, gdy masz do czynienia z elastycznym wałem osiem milimetrów lub sześć milimetrów, jednym z mniejszych wałów. Lekki łańcuch oznacza, że wymaga mniej momentu obrotowego do obrócenia tego łańcucha. Ponownie lekkie urządzenia również mają wiertła na końcu lub bez wierteł. To znowu kwestia osobistych preferencji. Co zauważysz, to że rury o mniejszej średnicy będą miały tylko dwa zestawy ogniw, podczas gdy rury o większej średnicy będą miały trzy zestawy ogniw. Twoje bardzo małe rury o takim średnicy będą miały tylko jeden zestaw ogniw, a jak widać występują również w różnych wariantach, bez twardych metalowych wkładek przylutowanych do krawędzi tnącej lub z twardymi metalowymi wkładkami przylutowanymi do krawędzi tnącej. Na koniec chciałbym porozmawiać o naszym mini łańcuchu do czyszczenia odpływów, który możecie zobaczyć tutaj. To w zasadzie mały element, to hub z bardzo małymi ilościami łańcuchów na nim. Występują w dłuższej wersji przeznaczonej do rur o średnicy dwóch cali, a także są dostępne wersje z twardymi, metalowymi końcówkami zespawanymi z krawędzią tnącą, aby usuwać kamień z rur. Teraz to jest rodzaj hybrydy między twoim okrągłym łańcuchem a zwykłym łańcuchem, ale przeznaczoną do mniejszych średnic rur.
Ostatnią rzeczą, na którą chciałbym zwrócić uwagę, to krokomole. Krokomol występuje w trzech różnych rozmiarach: trzydzieści, czterdzieści i pięćdziesiąt milimetrów. Rozmiary wałów są zróżnicowane. Proszę pamiętać, że nie będziesz w stanie zamontować tego dużego elementu na elastycznym wałku o średnicy osiem milimetrów lub pięć szesnaście, ponieważ wymaga to znacznie większego momentu obrotowego, aby obrócić coś tak ciężkiego. Są niezwykle agresywne i głównie używane do przywracania połączeń lub szlifowania bardzo solidnych zatorów, uszkodzonej powłoki, tego typu rzeczy. To kończy mój film. Mam nadzieję, że był pomocny. Jeśli coś pominąłem, nie wahaj się z nami skontaktować. Mój adres to plumber tools kropka com lub alternatywnie, jeśli jesteś w Unii Europejskiej, zewer tools kropka com. A jeśli jesteś w Wielkiej Brytanii, plumber tools kropka co kropka U K. Dziękujemy za oglądanie. Trzymaj się. Ciao.